Cześć, witajcie, ja jestem Trako, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj kolejny odcinek z oceniania stanowisk widzów na serwerze Discord Trakosy. Zapraszam oczywiście, jeżeli wy chcecie wrzucać swoje stanowiska. Są one na kanale Stanowiska Widzów i najlepiej jakbyście wrzucili tak od 5 do 10 zdjęć i z dobrym opisem peryferiów i specyfikacji komputera. A my teraz zaczynamy. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, która jest na moim znaczku Nike, którym teraz tu widzicie i teraz tu, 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 tu. Zapraszam też na KeyDropa.
2 zł na start, 10% na do ładowania, Eneba będzie bardzo miło, jak coś tego kupicie, dostaję z tego procent i wykupujecie wtedy taniej. Instagram, TikTok, Discord i takie tam formalności, a ja teraz zaczynam.
Dobra, zaczynamy od stanowiska Deleted User. Setup buduję od ponad roku i wydałem na niego około 14 365 zł, ponieważ rzeczy, których nie znam, nazwy nie liczyłem. A tak poza tym to jestem Szymon, mam 15 lat, lubię grać w CS, mam Suprema. Gram też w Dooma i 5M, to w sumie tyle. Komputer, obudowa Be Quiet Pure Base 500 Window Black 400 zł z x-komu. Jakby cały opis już macie tu. Słuchawki HyperX Cloudy 3 i też całe specyfikacje macie tutaj. A samo zdjęcie stanowiska prezentuje się tak, naprawdę bardzo fajne, bardzo takie minimalistyczne, fajne biurko, takie mega grube, za co mega duży props, ponieważ obstałem, że od stolarza muszę raz przeczytać, nie? Biurko z metalowymi nogami Dąb złoty, 580 zł? To kosztuje 580 zł. Daj mi linka, mordo. Więc stanowisko oceniam na 8 na 10, jest bardzo fajne. Okej, a więc słuchajcie, kolejne stanowisko jest od Betona. Witam w mojej kuchni. Dziś wam przedstawię moje stanowisko budowane od jednego tygodnia. Komputer. I teraz macie opis jakby komputera. Okej, karta graficzna 3070 Ti. Dobra, to za to props. 32 GB RAMu, zasilacz 750 W i zdjęcia macie takie. Bardzo też małe stanowisko, ale no, bardzo fajne. Jakbym miał ci coś doradzić, to wal sobie drugi monitor, jeżeli tego potrzebujesz, a jak nie, to po prostu, nie wiem, LEDy albo biurko sobie weź lepsze. Stanowisko oceniam na 7,5 na 10, a teraz lecimy dalej. Takanashi pokazuje nam setup, bardzo taki RGB. Bardzo fajne biurko, wiecie, takie jakby zdjęcie peryferii macie tu i zdjęcie specyfikacji macie tu, więc możecie sobie zapauzować i ocenić.
Dwupoziomowe.
Zdjęcia też z setupu wyglądają tak i naprawdę po wyglądzie i po specyfikacjach mogę ocenić ten setup naprawdę na 8,5 na 10, ponieważ bardzo mi się podoba. Kolejny setup, czyli mruczka, moje stanowisko gamingowe, myszka SteelSeries Prime i tak dalej, i tak dalej. Gra na laptopie, ale za to bardzo duży props, ponieważ naprawdę fajnie uzyskać laptopa do setupa i dodać do niego klawiaturę, myszkę i tak dalej, i tak dalej. Setup oceniam na, słuchaj, 6 na 10, nie jest on zły. Kolejny setup Nestiego z trzema monitorami. Swoje stanowisko buduję już od 2 lat i coś takiego uzbierałem. 3 monitory, jeden 165 Hz, a dwa poboczne po 60 Hz. No tu macie całe zdjęcie. Pozdro Trako, LEDy są od Philips Hue, ale ich tu nie widać, a monitor po lewej jest odpięty, bo kabel mi się popsuł. Zdjęcia ze stanowiska są naprawdę bardzo fajne. Mega mi się podobają jakby 3 monitory razem, naprawdę chciałbym mieć 3 monitory.
Komputer RGB, fotel, Elgato tam Ketchur i takie tam, jest naprawdę bardzo fajne. I ostatnie stanowisko na dzisiaj, czyli od Andziksu, który niestety nie dał opisu, więc niestety nie mogę go zaliczyć, ale jeżeli Andziksu chcesz się pojawić w następnym odcinku, to daj oczywiście opis do całego swojego stanowiska. A ja chcę mega podziękować już za zawsze tak, nie? A ja chcę wam już podziękować za ten film, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, wejdźcie na wszystkie social media, Keydropa i Enebę i to tyle, pa!